Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. No mamy breaking newsa. Breaking news. Putin chce płatności w rublach za rosyjski gaz od niezaprzyjaźnionych, nieprzyjaznych państw. No podaje to Polska Agencja Prasowa, jest to w Obserwatorze Finansowym opisane. Więc no jak ktoś tutaj będzie mnie oskarżał o teorie spiskowe, no to proszę bardzo. Co się dzieje? No, Putin powiedział, że na środowym spotkaniu ze swoim rządem powiedział, że wprowadza płatności w rublach za gaz. I dość płatności finansowych w skompromitowanych walutach. No nie ma wątpliwości, że dolar jest skompromitowany. Mam nadzieję, że nie macie też wątpliwości, że rubel też. Niemniej jednak na pewno znajdzie się wielu, którzy zaczną wypatrywać w Putinie, dostrzegać w Putinie, przepraszam, Zbawiciela. I zaraz pojawią się za nimi kolejni, którzy stwierdzą, że to nowy antychryst. Nie jest najmłodszy, nie jest najpiękniejszy, ale przecież jest bohaterski i będzie wyzwalał teraz świat. Od kogo go będzie wyzwalał? Komu będzie chciał go zabrać? No, Bankowi Światowemu, czyli pejsatym. Taki jest scenariusz tego teatrzyku. A jaka jest rzeczywistość? No, rzeczywistość jest taka, że jest to dalsze wprowadzanie świata w wielki reset. Pojawiały się teorie o tym, że Rosja z Chinami buduje nowy system finansowy w oparciu właśnie o gaz, rubla i juana, po to, żeby uderzyć w Swifta i w amerykański dolar. Te teorie pojawiały się jeszcze przed wojną. Teraz one się składają w całość i na pewno wielu będzie dalej mówiło, o, tak, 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 to było wiadomo i tak dalej. Będą racjonalizować sprawę, czyli przedstawiać ją w takim świetle i w taki sposób, żeby to nie bolało społeczeństw. No, prawda jednakże jest, dla tych, którzy stoją na straży prawdy, jest oczywiste, że to jest ten sam projekt, który pogłębia kryzys i prowadzi w ten sam sposób do głodu, co inne scenariusze, które też są przedstawiane. Także mocna wiadomość, polecam i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.